Dzień dobry Państwu. 5 listopada, Kamil Jaros z tej strony, zapraszam na szybki przegląd tego, co dzieje się na rynku finansowym. Jeśli chodzi o takie podstawowe czy główne wątki, to oczywiście mamy ciągle jeszcze nierozstrzygnięte wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. Prowadzi na razie Joe Biden, no ale tutaj rozstrzygnięcie jeszcze nie zapadło i tak naprawdę ciągle jeszcze jakieś szanse, chociaż już topniejące ma prezydent Trump na utrzymanie swojego fotela. Jeśli chodzi o Senat, to nadal tutaj chyba większe szanse są na to, że republikanie utrzymają swoją przewagę właśnie w tej izbie. Z innych takich wątków, które są istotniejsze, to warto wspomnieć o tym, że dzisiaj rano Bank Anglii podjął swoje decyzje w sprawie polityki pieniężnej i tutaj jeśli chodzi o stopy procentowe, to zostały one utrzymane na dotychczasowym poziomie, natomiast zwiększono skalę luzowania ilościowego o 150 miliardów funtów, nieco więcej niż oczekiwał rynek, bo rynek raczej sugerował, że będzie to około 100 miliardów. Przy czym tutaj ta 150 tak naprawdę nie robi dużej różnicy, zresztą widać, że po notowaniach funta, że to nie jest jakaś informacja, która znacząco tutaj cokolwiek zmienia, tym bardziej właśnie, że ten ruch był może nie w takiej skali, ale w podobnej był oczekiwany. No jeśli chodzi o politykę pieniężną, to dzisiaj oczywiście też mamy posiedzenie Komitetu Otwartego Rynku w Stanach Zjednoczonych. Tutaj nie oczekuje się specjalnych jakichś poważniejszych decyzji, ale może w czasie konferencji pojawią się jakieś wątki dotyczące tego, czy Rezerwa Federalna jest gotowa na wspieranie amerykańskiej gospodarki w kontekście tego, że tutaj są mniejsze szanse na taki bardziej rozbudowany pakiet fiskalny przy właśnie tej sytuacji, kiedy Senat jest ciągle pod, czy będzie ciągle pod władaniem republikanów i tutaj ta skala stymulacji może nie być taka, jaka by mogła być, gdyby to demokraci decydowali. Jeśli chodzi o aktualny układ głosów, to szacunki są właśnie następujące. Z tych stanów, które już mniej więcej można oszacować, kto zyskał, to tutaj Joe Biden właśnie ma przewagę 264 na 214 dla Donalda Trumpa, ale to oczywiście ciągle nie jest jakby pewna wygrana Bidena. Tutaj mimo wszystko liczone są głosy, tym bardziej, że Trump już zapowiedział, że składa wnioski o przeliczanie głosów, na przykład Wisconsin, i to już chyba trwa w tej chwili, jeśli chodzi o drugie przeliczanie głosów, ale też składa też pozwy o dotyczące nieprawidłowości między innymi w dwóch ostatnio najbardziej istotnych, czyli między innymi w Michigan. Tutaj to są dwa, znaczy jeden taki kluczowy z punktu widzenia ilości stanów, kluczowy stan i tutaj właśnie Trump będzie próbował jakby na drodze prawnej zmienić układ głosów. Jeśli chodzi o rynki, to tutaj nastroje są pozytywne. Indeks Nikkei, rynki azjatyckie tutaj zyskują na wartości dzisiaj w granicach około 2%, przy czym Nikkei nie tylko kontynuuje tę swoją zwyżkę już trwającą od marca, ale też właśnie wychodzi tutaj nad lokalne szczyty z początku roku, więc tutaj z punktu widzenia tego indeksu sytuacja jest mocno pozytywna. Wkrótce może dojść do wyjścia nad ten szczyt lokalny tutaj z 2018 roku. To, co istotne, to oczywiście to nie są historyczne wartości, to indeks Nikkei ma dużo, dużo do odrobienia, jeśli chodzi o swoje historyczne szczyty, ale biorąc pod uwagę układ fal czy hoss, które w tej chwili funkcjonują, no to tutaj zdecydowanie potwierdzenie tego, że rynek ma pozytywne view na przyszłość. Jeśli chodzi o indeksy amerykańskie, S&P wyszedł tutaj nad poziom 3465, to był taki jeden z poziomów takich mniej istotnych, ale znaczących. No i teraz zbliża się do kolejnego już szczytu tak naprawdę tego lokalnego tutaj i wydaje się, że będzie to, no, jest szansa na to, żeby, no przynajmniej jeśli biorąc pod uwagę zmienność dzienną, że jest szansa, żeby ten poziom w najbliższym czasie został osiągnięty. Co też oczywiście zmienia tutaj układ średnioterminowy, ponieważ zakładałoby się, że jednak tutaj ta fala spadkowa mogła być wznowiona, ale teraz wygląda na to, że przynajmniej dojdzie do jakiejś tutaj może konsolidacji. Póki co dużych fal wzrostu w tej chwili jeszcze raczej bym nie oczekiwał. Jeśli chodzi o sytuację na indeksie przemysłowym Dow Jones, to tutaj on jest relatywnie słabszy w tym sensie, że tutaj te lokalne szczyty, które były wcześniej wyznaczone, one jeszcze nie są pokonane, w związku z tym ten poziom oporu tutaj przy 28 100 nadal jest obowiązującym. Niemiecki DAX Przechodzi przez tą barierę 12 300. Wcześniej ona była sygnałem sprzedaży, teraz wygląda na to, że rynek do tego powrócił, no i teraz ten poziom tutaj lokalnych szczytów tych dwóch w ramach tej fali spadkowej będzie tutaj uznawany za poziom oporu. Jeśli chodzi o rynek ropy, no to już od jakiegoś czasu ropa boryka się z tym problemem, jeśli chodzi o WTI, problemem 39 dolarów za baryłkę. Nadal nie został ten poziom pokonany, no i widać, że tutaj wprawdzie notowania bliskie są tego poziomu, więc ciągle jest szansa na to, żeby to pokonać, to mimo wszystko tutaj no, czekamy na jakiś sygnał. Póki co jeszcze obowiązuje ten interpretacja spadkowa. Jeśli chodzi o złoto, mamy tutaj wyraźne próby po stronie popytu, żeby jednak tą barierę tutaj oporu pokonać. Widzimy w tej chwili, że dzieje się to na naszych oczach. Też z punktu widzenia tej linii spadkowej jest to znaczące działanie, więc dalsza zwyżka no, by tutaj zasugerowała próbę zamknięcia tego całego okresu spadkowego. Zobaczymy, no, ta konsolidacja była tutaj takim pierwszym oporem. Oczywiście te szczyty przy 19,35 to są kolejnymi takimi szczytami, które mogą zatrzymać kupujących. Jeśli chodzi o rynek walutowy, główne dwie pary, to też mamy tutaj do czynienia z fazą osłabienia dolara i co przekłada się oczywiście na podniesienie zarówno euro do dolara, jak i funta do dolara. W przypadku euro mamy tutaj próbę ponownego wyjścia wyraźnego nad poziom 17,50 i no wygląda na to, że teraz ta próba właśnie ma miejsce i być może zostanie zakończona sukcesem. Tutaj no jeszcze trochę czasu jest. Jeśli chodzi o funta, no to właśnie dzisiaj mieliśmy Bank Anglii i jak widać dużych zmian na tej parze nie ma. To też wynika z tego, że ta decyzja nie była specjalnie zaskakująca. To bardziej znaczące ma w tej chwili, znaczącym czynnikiem jest to, że się osłabia dolar. Jeśli chodzi o dzisiejszy przekaz, to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.